Dobrze.
3, 3.
Obudziłem się ogólnie, moi drodzy. O, coś tu się zmieniło. Czy ja nadal jestem na tej samej wyspie? O, Kazuma, cześć!
2.
Co tu się zmieniło? Co tu się stało?
Dom buduję, ty zbudowałeś chyba.
Aha. To takie buty.
Czekam jeszcze dach i była mi się siekiera.
Co ty? Kazuma, czy ty coś zrobiłeś? Tu bambus świętego drzewa! Co on jest mniejszy.
Prawda, to nie ja.
Jak? Nie ty. <gasps>
On się sam przewalił, ja tylko pozbierałem, co tam było.
Ja. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Ja muszę tutaj coś sprawdzić.
Jakiś kobl.
<gasps> Co tu się dzieje, Kazuma? Gdzie ja jestem? Pomocy!
Jesteś.
Czy aby na pewno nic nie Czy aby na pewno nic nie zrobiłeś z bambusem złego drzewa?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Nie!
O kurcze!
Byłem do wody XD.
O, coś... Kazuma, chyba coś mi okłamałeś, że nie zrobiłeś nic z tym bambusem złego drzewa.
Brają jego bambusa.
A wiesz, po czym się zorientowałem, że mi okłamałeś, że zostałem przez to wyrzucony gdzieś nie wiadomo gdzie. Twojego bambusa?
Też nie wiem.
Ja idę spalić tego bambusa, on jest niebezpieczny.
Okej.
Pal się, święty bambusie. Dobra, tyle wystarczy. Oddałem w ofierze, spaliłem wszystko, pięknie idziemy. Dobra. Bambus świętego drzewa, bambusa rośnie. Bambus świętego drzewa, bambusa rośnie.
Ja dalej buduję dom.
Coś, co tu się dzieje? Kazuma, mój dom jest nawiedzony chyba, oszalał.
Tu.
Drzwi się same otworzyły przed chwilą.
Robiłem. Raz.
Dobra, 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 nieważne, to nic nie było. No nie, Kazuma, znowu to się dzieje, pomocy. W moim domu w środku się dzieje. Jakieś dziwne rzeczy. Ja tu...
Dobra.
Myślisz, że otworzysz te drzwi, ty... A, wiesz co?
Ja na razie buduję dom.
Co tu się dzieje? Nie, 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 nie. Ja...
Nie.
Mogę, wiesz co, ja idę do twojego domu zamieszkać, wiesz? Chyba będzie lepiej, bo...
Nie, nie idź, nie.
Ktoś tutaj jest zły. Aha. Coś tam się złego dzieje.
Nie.
Ja stąd idę, cześć.
Nie do mnie.
Do ciebie! Uciekać bambusowego drzewa. Co się dzieje? Co to było? A! Znowu!
Wiem.
Znowu! Znowu jestem tutaj.
Weź te, krowę.
Znowu jestem tutaj, nic nie mogę zrobić nawet. Ale wiesz ty co, mam bambus. Święty bambus, on mnie na pewno uratuje. A masz!
Nie, coś na stepa chyba.
Kazuma, zobacz, co tu się dzieje. Jesteś przejęty, ja też jestem przejęty. Co tu się wydarzyło? Jeszcze jakiś... <gasps> Patrz, tu jest jakiś trzeci...
To jest szczęśliwe, a nie.
Zobacz, nie jesteśmy sami na tej wyspie. Zobacz, jakiś człowiek tu jeszcze jest.
Na nas?
Bartek, bar. To tak.
To kojarzę z poprzedniego życia.
O kurczę, nie jest fajnie. Musimy stąd...
Jakoś stąd uciekać.
Uciekniemy stąd. Ja mam pomysł. Wykorzystajmy nasz super intelekt i użyjmy harakiri i się wydostaniemy stąd.
A! O!
<gasps> Kim jesteś? Co ty tu robisz?
Czekaj, może jak z główki walnę kilka razy w tą ścianę, to się rozwali.
No, spróbuj, zobaczymy, czy twoja głowa to wytrzyma. Ała. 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 Ała.
Nie boli jakimś cudem.
A.
O.
Kim ty jesteś? Halo? Co tu robisz?
Mórz!
Czemu nas tu wziąłeś? Jakie przejęcie? O co tu chodzi? Masz! Dostałeś.
Wszystko?
Dostałeś swoją zapłatę. Wypuszczaj nas. Już. Sio. Mam święty bambus.
Ja?
Nie jest dobrze.
Nie.
Musimy coś z tym zrobić. Ach. Mam pomysł.
Mam fajny pomysł, tylko...
Masz zapalniczkę?
Nie no. Masz jakieś ważne itemy?
No...
Jakieś ważne itemy?
Dużo kamienia. Cały nasz zapas.
Co?
Cały nasz zapas kamienia.
Mam fajny pomysł. Zabiję cię i wrócisz na wyspę. Ja tu zostanę.
Na pewno chcesz stracić wszystkie możliwe rzeczy tutaj. Jak ty padniesz, to tutaj już nigdy nie wrócimy.
A.
A...
A!
Co? Co jest?
I zostałem sam.
Kazuma, gdzie jesteś? Halo?
Tam gdzie byłem.
Jestem w jakimś więzieniu. A, nie mogę nawet nic zrobić. Jak dobrze to nas nie przetransportowało gdzieś do jakiegoś portalu. Dobra. Mam pewien pomysł. Ja wiem, co zrobię. Użyję swoich boskich mocy jako Byron Love i się stąd wydostanę.
Ja potrzebuję właśnie piłki, żeby użyć czegokolwiek z moich.
Heaven's time. Heaven's time. Moje moce nie działają.
Potrzebuję piłki, żeby to użyć.
Heaven's time.
A, to jest za małe, żeby użyć mrocznej ręki Majina, ale jeżeli bym użył, to może bym to rozwalił. Dark Majin the Handle! Działa.
Niestety, widzisz, kolego, no niestety, chyba coś nas zapieczętowało. Mam w sumie pomysł, jak to rozwiązać. <laughs> Ucieknę do portalu, zrobię portal i stąd ucieknę.
Bym cię dostał do tego bloku. I moja moc działa.
Co chcesz od nas? Co ma znaczyć to przejęcie?
Jesteś.
Nie wiesz, że masz do czynienia z moją drużyną Zeusa? Nie wiesz o tym? Jak mój Zeus się na ciebie rzuci, to zobaczysz, co się z tobą stanie.
Simona.
A już, wypuszczaj nas.
O! Co się stało?
Heaven's time! Rajski czas. Nie zobaczysz mnie.
Co się stało?
Nie zobaczysz mnie.
Ej. Patrzcie na mnie, co mi się stało?
Ale no tak. Wiesz co, Kazuma, użyłem Heaven rajskiego czasu, ale jest mały problem. To tylko pozwala mi na to, że on mnie nie widzi, ale wyjść już mi stąd nie pozwoli. Więc no... No jest mały problem. Heaven's time!
O nie! Respawn point set.
Kazuma, niestety zostałeś z niczym. Chyba jak ja.
O!
Mam. Ale. Kazuma! Coś zdradziłeś mnie, jak mogłeś? Czemu jesteś na zewnątrz?
Zdradziłem. Nie!
Przecież ty...
No nie, no Kazuma, jak możesz? Co ty żeś zrobił?
Już wiem, jak ja...
Mogłeś uciec, zrobić coś, ja tutaj grałem na zwłokę.
Daj mnie łóżko! Daj mnie łóżko!
Chciałem cię posądzić o zdradę, żebyś go zapokonał, ale nie.
Moje białe!
Mój Heaven's Time nie zadziała przeciwko niemu, jest problem. Ale mam inny pomysł. Mam inny pomysł.
Nie mam już pomysłu, chociaż jakbym zapalił te drzewka.
Mam pomysł.
Ale czemu zostawiłem cały nasz browar tutaj?
A co powiesz na to, żebym spalił boskiego bambusa? Może to pomoże.
Też mam trochę, ale nie mam zapalniczki.
Zaraz dostaniesz ode mnie z mojego bambusa, który był z chmur. Chcesz tego?
Bo to nic.
Mój hełm Herkulesa.
Co to znaczy?
Mój hełm Herkulesa.
Ty masz w ogóle skrzynkę, a ja nic.
Bo zabrałem ze sobą Kazuma, kiedy on nas tu brał. Miałem ze sobą. Miałem jest duch, który was uwięził. Za co nas uwięziłeś? Co to ma znaczyć przejęcie?
Właśnie.
Wyjaśnij przejęcie. Widziałem pewne tabliczki. Przejęcie mnie, Kazumy, jeszcze jakiegoś innego człowieka. O co w tym chodzi? Ty nas zamknąłeś na wyspie.
Ja was zamknę na wyspie.
A to przez ciebie nie mogłem grać dalej w piłkę.
No i co z tego? Ja też. Ale ja zmienił mi się... Już nie jestem Kazumą. Nie mam moich mocy.
Ja jestem Byron Love.
Jestem nikim.
Jam jest kapitan Liceum Zeusa.
Powróciłem!
Jam wyzywa cię na pojedynek w piłce nożnej.
Kapitan Raimona.
Gdzie nagrodą będzie wydostanie nas.
Liczmy siły.
Już ty nie ma, już ty nie być Byron. Co?
Tutaj.
Ja nie być Byron? Ja ci dam Heaven's Time. I co, nie widzisz mnie? <gasps> Nie! Nie, coś ty mi zrobił! Nie! Nie! Moje boskie moce! Nie, tak nie może być.
Stało. Nie.
Zostałem zapieczętowany. Nie! Nie!
Ja dalej mam. Będę uderzał tyle razy, ile trzeba.
Zróbmy pewną rzecz. Mam propozycję, Kazuma. Mam propozycję. Atak pioruna. Co? Jaki atak pioruna?
Nie.
<gasps>
Go! Jesteś.
Co się stało? Czemu ja tu nadal jestem? Przecież nie powinno mnie tu być, zaciukałeś mnie czymś. Kazuma, słuchaj, mam propozycję.
Jeden.
Mam propozycję.
O.
Biegaj jak szalony, to na pewno dasz radę. Biegaj,
A.
strać jak najwięcej.
Że jeszcze w innym świecie byłem zawodnikiem Beyblade.
Musisz biegać, musisz stracić cały swój potencjał jedzeniowy. Strać go. Biegaj ile wlezie.
Granady. W innym świecie byłem też zawodnikiem Beyblade.
Ja pozbędę sam siebie w takim razie.
Czemu?
Aaaa! Nie! Znowu tu jestem? A co jak zdążę? Co jak zdążę wyjść z tych płomieni i dojść do portalu?
Daj nam pozwolić też coś
Widziałem coś, panie duchu. Widziałem, masz tam portal po prawej stronie. Widziałem go.
Nie chcę do ciebie dołączyć. Igo jest bezwartościowy. Mogę być po twojej stronie.
Poczekaj, może dosięgnę tej dźwigni u ciebie. Widzę dźwignię u ciebie.
Mogę być po twojej stronie, cieniu tajemniczy.
Mam propozycję. Nie dam się nabrać. Ja ci dam. A ja ci pokażę, na co mnie stać, cieniu.
Jak mam ci udowodnić, że nie chcę być po stronie Igo?
<laughs>
Mogę zabić?
Zobacz, co mam. To wielki hełm Herkulesa. Pokonałem najsilniejszego człowieka w mojej starej wiosce. Nim powinieneś być mi w stanie się przeciwstawić. A teraz mam propozycję. Moje ciało. Moje ciało. Tak, chcę moje ciało. Oddawaj mi je. Już, już!
Bym tego użył na... O nie, nie da rady.
Co mam zrobić?
Chcę mieć takie brązowe drzwi w pokoju. Grę? Nie takich białych, one mi nie pasują.
Co powinienem zrobić? Zostańcie tu jak na razie, resztę dowiecie się zaraz od mojego sługi. Co? Gdzie uciekasz? Chodź tu!
Okej.
Bo zaraz wybiję te drzwi.
Damy radę. Ej, a ty masz zapalniczkę, tak?
No, wiesz co...
Czemu masz?
Miałem zapalniczkę do czasu, aż spłonąłem żywcem. No i ona się spłonęła ze mną, delikatnie mówiąc, ale ten duch mi nie pozwala odejść stąd.
Aha.
<gasps> Zła. Mamy blisko do naszej dźwigni, może wyciągniesz do swojej dźwigni rękę. Zobacz.
Rady.
Kim jesteś?
Brian?
Kim ty jesteś?
Nie. Kiedyś widziałem już.
Halo.
Potężny.
Halo. Ej, Kazuma, posłuchaj, sprzedam ci tipa. Jak się paliłem.
Wiem, widzę, mam tam...
Nie, nie, nie chodzi o tą dźwignię. Jak się paliłem i biegłem dalej, to po prawej stronie jest portal. Prawdopodobnie będzie można... Nieważne, zapomnij, co mówiłem. Nic nie słyszałeś. Panie kolego, mówiliśmy o tym, jakby tu się załatwić sami ze sobą. A wie pan, co zrobię? Masz pan. Masz.
Uważaj, on jest potężny, znam go.
No i co? Przemyślałeś sprawę? Masz tam list. O kurczę.
Ja?
To jest...
Też chcę.
W powietrze? Dobrze. Po powietrzu spaceru, ja ci dam zaraz spacer po powietrzu. Ty. Wypuszczaj mnie stąd, ale już. Moje moce...
No okej.
No nie, Kazuma, on ci pozwala iść po powietrzu. To jest nie fair.
Sobie.
Co to za więzienie jest?
Dostajesz te po powietrzu. A dostajesz za to lepszą celę.
Gdzie? Co mam robić? Tu? Na górę? Halo.
Pomoc. Że my się słyszymy myślami, a on nas nie słyszy.
Gdzie mnie prowadzisz? Co tam są?
Czemu ja nie mam we włosach?
Co jest przy tym Co jest przy tym posągu? Czemu tam są jakieś ciemne istoty?
Przecież nas nie możesz.
Niedobrze. Nie, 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 nie. To złe istoty. Ja się ich pozbędę! A! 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 A!
O! Niestety, wybacz mi, Kazuma. Nie podołałem.
Spokojnie.
Straciłem mój najcenniejszy hełm i najcenniejszy miecz. Miecz i hełm Herkulesa zostały stracone. Wszystko w twoich rękach, Kazuma.
Wiem.
Nie mam już czym się bronić.
Większe miejsce.
Musimy coś zrobić. Tak nie może.
Byśmy byli w jednej celi.
Całkiem możliwe. <gasps> Płomień!
No.
Czemu różowe łóżka ja dostałem? To jest zdzierstwo! Już wolę skonać niż leżeć na tym łóżku.
Dobrze, że nie żółte.
Ty. A masz! A masz! A masz z pięści. Jeszcze raz. A masz! A! A!
To było.
A! A! O. Ty.
Tylko zachowuj się naturalnie.
Ja go pokonam, Kazuma. Mam pomysł. Jak się go pozbyć? Mam pomysł. Słuchaj, Kazuma. Ja odwrócę jego uwagę, a ty w tym czasie otworzysz tą dźwignię i uciekniesz.
Nie mam jak. Próbowałem.
<gasps> Niedobrze! Co tu, Kazuma, co ty tu robisz?
Nie ma. Nie wiem.
Kibel i umywalka w jednym. <gasps> Zdzierstwo! Co to za warunki więzienne? Kibel i mycie w jednym. A gdzie jedzenie? Co mamy jeść? Powietrze? Halo!
Przepraszam bardzo, proszę mnie stąd odejść.
Dobrze. Igo, masz mój prezent. Ten... Dostałem powiększoną celę. Dostałem prezent. Ty, Kazuma, chodź, chodź, chodź tu, chodź.
Jakby tak. Nie. Nie.
Otwórzmy to! Siłą, razem! Jesteśmy silniejsi. Aaaa! Moje moce zostały
Dla ciebie pomysł. Połączmy.
odzyskane.
Tornado! Maksimum!
Nie przebijesz tego, głupcze. Moja boska wiedza tego nie przebiła, więc ty niczym tego nie przebijesz. Jam jest sławetny kapitan Zeusa.
Twoja boska wiedza nie przebiła.
Jam jest Byron Love.
Pamiętaj, że techniki Hisatsu działają też bez piłki. Evans i Clario do tego dowodzi. Kazali to.
Musimy to
Co jeszcze chcesz? Będziesz tu tak stał? A, poszedł sobie. Chodź, chodź, Kazuma, chodź, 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 Kazuma, chodź tu, chodź, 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 chodź tu, chodź.
z drabinę. Myśliłem coś.
Chodź tu, Kazuma, chodź, chodź. Chodź, masz, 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 masz. Przyda ci się, słuchaj, słuchaj. Musimy się pobić.
Wejście chyba.
Wtedy nie będziemy mogli tu razem siedzieć. I jeden z nas będzie mógł wyjść dalej i coś z tym zrobić. Ale wiesz co? Chodź, chodź, poczekaj, poczekaj.
Mam lepszy pomysł.
Najpierw się prześpijmy. Odpocznijmy i zregenerujmy całe siły.